Siemano, siemano, witam Was. 2 dni po walce i jak widzicie, pas na swoim miejscu. Trochę pobijany, ale szczęśliwy. Zapraszam Was na materiał, który przybliży Wam, jak wyglądały nasze przygotowania do trzeciej obrony tytułu mistrzowskiego Federacji GROMDA.
Ninja.
Mój team, trener Adrian Wardęga oraz menadżer Karol Miller i oczywiście Darunia, który nagrywa i montuje wszystko to, co teraz widzicie. No ale no waga w ciuchach pokazuje 99 kg. Więc dobra waga. Przez 2 miesiące 5 kg zrzucamy, 9,4 wnosimy i wygrywamy oczywiście. Patrzcie to jeszcze tutaj trener przygotował wszystko. Nie będziemy wam szczegółów pokazywać, ale dobra, pokażemy wam pierwszą stronę. Kuba Słomka, ciach, ogarnięte, przygotowane, wszystkie statystyki, wszystko co i jak, ty, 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 ty. Parę ładnych stron, ale zmierzamy do najważniejszego. Do tego, co tu jest na samym dole. Mistrz jest jeden, nie? <laughs> A kto jest mistrzem? Wy to wiecie, że ja. <laughs> Idziemy na trening. Trener położył duży nacisk na przygotowanie taktyczne, a szybkość i dynamika ciosu miały odgrywać kluczową rolę. Główne miejsce naszych przygotowań to klub bokserski Stal Rzeszów, gdzie trenujemy na co dzień, ale mieliśmy również zaplanowane 2 obozy przygotowawcze.
Didn't. In it for the long haul flight, committed. Wanted me to fail out of spite, I didn't.
Mocne i długie przygotowania zakończyliśmy sparingami w Nowym Sączu, gdzie wdrożyliśmy w życie wszystkie poprawki techniczne.
Committed. Wanted me to fail out of spite, but I didn't. All But they don't bite cause they timid. Look, wait. I got people trying to wish and pray that I'ma fall about it, all about it till we spoke in person. Don't wanna talk about it now, huh? Oh, you sound tough, toying with them, don't get wound up. How you wound up? Another number in the round up. Put the town up, I built this thing up from the ground up. And if I bounce up, I get my crown stuck. Green light go, got the east side flow. I'm a giant in the space like FIFA 4. All the kids sing along like EIO. Every time when they see my show. Thinking that it happened overnight, yeah, it didn't. In it for the long haul flight, committed. Wanted me to fail out of spite, I didn't. All bark, but they don't bite.
100.
Let's go. Welcome to the main event. Yeah. Applying pressure, but I promise I ain't make it then. In their heads, living free, I ain't paying rent. Wake up in the AM making G's like Mercedes Benz. Whoa, yeah, please don't take offense. It isn't you, I'm just not interested in making friends. My biggest fear is finding out that this came and went. So go ahead, but I'm staying in. Okay. Drop a song and pop up on your phone like I was YouTube. Connected to the fans without a hand, I did it Bluetooth. The only time I come up short is when they watching YouTube. Spinning with the drill, no wonder why my screws loose. Taking off and I can't stop, I beat them all by a landslide. Houdini, I popped out of that box even with hands tied. Big dog like Sandlot, but it's real life, no fantasize. Count money a damn lie, my hands clean, no sanitize. Whoa.
Dzisiaj jesteśmy w Halnym, w Nowym Sączu. Końcówka naszych przygotowań, ostatni sparring właśnie z Michałem Bołozem. Jesteśmy bardzo dobrze przygotowani. W lutym bardzo, bardzo intensywny czas, dwa obozy poza naszym klubem, także <laughs> będzie dobrze. Wiemy, że tym razem też wygramy i trzeci raz pas zostanie z nami.
Once again, it's the darker nigga, hit a spark a nigga, pick apart a nigga, cause the dog is bigger, under stress, so unless you wanna get blessed to the chest, with slugs from the Smith and West, best, or the pumper put a hurt on a nigga, dump six motherfucker feet of dirt on a nigga, my hands stay dirty, cause I play dirty the mob way. You don't know? Fuck it, find out the hard way. A nigga's job is never done, I handle my business how it come, and it's never been a one-on-one, there hasn't been a problem, I dissolve them like salt, lock it up like a fall whenever records caught, and it's my fault. I keep niggas on point, ducking down. Niggas like you need to get bust, you fucking clown. I extort to support my peeps and hold down the
Najważniejsze cechy, które będą przemawiać za mój... Dzięki wielkie.
Kurwa, wy nagrywacie.
Dobrze, dobrze. Moim zdaniem to będzie szybkość, precyzja, trener i plan na walkę.
Szybkością, precyzją.
To myślę, że to najważniejsze aspekty.
Będzie skalpel, będzie słomka cięty, także wygrywamy i czekamy później na czwartą obronę pasa.
Trener dla mnie jest tak ważną osobą, jest dla mnie takim mocnym wsparciem, że mimo, że ja walczę sam w ringu, to wygrywamy razem. Tyle w temacie. Sonia! To czas na walkę, to czas na walkę. Diego Kubiszyn, uliczny fighter. <laughs> A mama mówiła: Mati, tyle pięknych sportów na świecie, to ty po głowie się bijesz. Ja nie wiem, co ona mi chciała powiedzieć przez to.
I czas.
Opa! Ale daliśmy. 2 dni przed walką wjechaliśmy do miasta grzechu, gdzie w Gromda Gym zrobiliśmy ostatni trening, a po nim pozostało już nam tylko czekanie na krwawy piątek. To swego rodzaju rytuał, który towarzyszy nam przed każdą walką.
Till the sun go. Me on the beach like a knockout combo. Me on the beach like a knockout combo. Beating up the beat, hear the sound of the drum. Put it in the pot, make it sizzle like gumbo. Early on the grind, all day till the sun go. Me on the beach like a knockout combo. Beating up the beat, hear the sound of the drum. Put it in the pot, make it sizzle like gumbo. Early on the grind, all day till the sun go. Me on
Siemano wariacie. Co tam? No widzę, że kolega coś nie w humorku. No ale no nie dziwi się, wpierdolić się szykuje, nie?
I'm ready. I'm ready. I'm ready. I'm ready. Yeah, I am what you assume, so see that they don't have a clue what I think like. I might come across like a rebel, I see life out of the box, don't put me into the I might start a revolution, break out of it, rewrite the history that you made and take it to new heights. Every loss is a lesson, that's why I never lose fights. And I learn from my mistakes and I use them, it's my right to tell you how I feel, whether you gon' listen or not. You don't agree with it, then you can listen and watch. You ain't at peace with it, how do you envision the plot of taking everything I love and making it right? You see, my mind doesn't work like yours does. When I fall down, I just Stand up more tough. And I'm not afraid to die. I don't care if the war comes to my front door. See, I just open the door up. I'm ready. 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 I'm ready.
Samą walkę i ostatnie chwile przed nią pozostawiam Wam bez komentarza, abyście mogli w 100% poczuć klimat i emocje, które towarzyszą nam podczas gali.
To save me, to make me stop and think about it before I just say things. Sometimes I forget what other people just may think. A lot of rappers probably wouldn't know how to take me if they heard some shit I later tape before they erase me. I may be a little too fast-paced and racy. Sometimes the average listener rewinds and plays me 20 times cause I say so many rhymes it may seem like I'm going too fast cause my mind is racing. And I could give a fuck what category you place me, long as when I'm pushing up daisies and gone, as long as you place me amongst one of them greats. When I hit the heavenly gates, I'll be cool beside Jay-Z. For every single die-hard fan who embraced me, I'm thankful for the talent in which God gave me, and I'm thankful for the environment that he placed me. Believe it or not, I thank my mom for how she raised me in the neighborhood daily to jump and chase me. It made me what I am today. See, regardless of what anybody believes who hates me, you ain't gonna make or break me, trying to strip me of my credibility and make me fake G. You're only gonna be in for a little wait. Sooner or later, the haters are all gonna face me. And when you face me with all the shit you've been saving to say to me, you had all this time to think about it now. Don't pussy out and try to about face me, cause I've been patiently waiting for the day that we finally meet in the same place to see.
No matter how many battles I've been in and won, no matter how many magazines on my nuts, no matter how many MCs I eat up. Oh, it's never enough. No matter how many battles I've been in and won, no matter how many magazines on my nuts, no matter how many MCs I eat up. Oh, it's never enough.
Ay, ella es bonita, ay, es verdecita, ay, la verdolaga, ay, la verdolaga, ay, yo la sembré, ay, yo la sembré, ay, la verdolaga, ay, la verdolaga, ay, yo la vendí, ay, yo la vendí, ay, la verdolaga, ay, la verdolaga, ay, yo la cení, ay, yo la cení, ay, la verdolaga, ay, la verdolaga. ¿Quién es que dice que yo, ay, la verdolaga?
Poco bate la petija y la verdolaga. ¿Quién es que dice que yo ay la verdolaga? Poco bate la petija y la verdolaga. La pedí porque Dios quiso, ay la verdolaga. No porque cobarde fui, ay la verdolaga. Ay, cómo se riega. Ay, ella es bonita. Ay, es verdecita. Ay, la verdolaga. Ay, la verdolaga. Ay, yo la sembré. Ay, yo la sembré. Ay, la verdolaga. Ay, la verdolaga. Niño blanco, no me olvides la verdolaga. Tus lindas declaraciones, la verdolaga. Niño blanco, no me olvides la verdolaga. Tus lindas declaraciones, la verdolaga. Pasaré mis bellos días, la verdolaga. Como copo de algodón, ay, la verdolaga. Ay, cómo se riega. Ay, ella es bonita. Ay, es verdecita. Ay, la verdolaga. Ay, la verdolaga. Ay, cómo se riega. Ay, cómo se riega. Ay, la verdolaga. Ay, la verdolaga. Dale duro a ese tambor, ay, la verdolaga. ¡Bótalo! Y acábalo de romper, ay, la verdolaga. ¡Tútalo! Dale duro a ese tambor, ay, la verdolaga. Y acábalo de romper, ay, la verdolaga. Y si el dueño preguntara, ay, la verdolaga, dile que yo te mandé, ay, la verdolaga. Ay, cómo se riega. Ay, ella es bonita. Ay, es verdecita. Ay, la verdolaga. Ay, la verdolaga. Ay, yo la sembré. Ay, yo la sembré. Ay, la verdolaga. Ay, la verdolaga. Ay, yo la cerní. Ay, yo la cerní. Ay, la verdolaga. Ay, la verdolaga. Ay, la verdolaga.
Por el suelo.
Z tego miejsca dziękuję Wam za obejrzenie całego materiału. Podzielcie się swoją opinią w komentarzach. No i co? Zapraszam do subskrypcji kanału, do lajkowania i życzę Wam miłego dzionka, miłego tygodnia i miłego życia. Esunia!